Nie, tam.
Somewhere. Chyba. Nie ma tu zasięgu w ogóle. To tylko tak wygląda. Musimy poczekać, aż złapię satelity i będziemy łapać. Wow! Trochę morze nas jest. Pięć, Siedem. Dwa.
Słuchajcie, wejść to tu się dało, ale ciekawe jak tu się wraca, bo prawdę mówiąc to nie bardzo wiem. Tędy? Tam dalej jest ponoć jakieś wejście, e, gdzie się wchodzi po linie, po ścianie, także na to się nie pisze. <laughs> Ale musimy wrócić na klif z powrotem. A on jest naprawdę wysoki. Taka przygoda. Teraz będzie łatwiej, no. Teraz będzie łatwiej. Chyba będzie łatwiej. Jak tyś tam wlazł? Patrz, oni się wspinają po... O. <laughs> Prawda? Kurde, buty nie takie. Myśmy się wybrali tylko na zachód słońca, a nie na, nie na wspinaczki górskie. No chyba najgorsze za nami. Ale klif super, naprawdę.
Tak, pamiętam to. Nie wiem. Puszka na browary. Co? Uff. Dobra. Powiem wam, że jak na mnie, to to był wyczyn, żeby się tu wdrapać i zejść z powrotem. Ale fajnie. Dobra, wracamy, bo się ściemnia. Zachód słońca nam uciekł. Słoneczko schowało się za chmurami. Zobaczcie, jeszcze taka panorama jest. Może następnym razem się uda. Bye bye.